Przeciętny człowiek jest w stanie w pełni poprawnie zapamiętać siedem cyfr. Jednak z odpowiednim treningiem można zrobić z tego aż czternaście tysięcy razy więcej. W każdym momencie naszego życia używamy i polegamy na naszej pamięci. Wraz z upływem lat zapominamy szczegóły z naszego życia. Czasami zapominamy nawet po kilku minutach. Proces ten wydaje się być naturalny. A co jeśli istnieje jakaś opcja na jego odwrócenie? Wszystko to powiązane jest z mózgiem, który funkcjonuje jako magazyn dla naszych wspomnień. Żeby zrozumieć, jak działa zapominanie, musimy sprawdzić, jak działa zapamiętywanie. Cały czas toczą się badania, które na celu mają udowodnienie, jak dokładnie przebiega proces działania mózgu. A nasz mózg i jego pamięć możemy porównać do pamięci komputera. Według szacunków, gdyby nasz mózg byłby dyskiem twardym, to pomieściłby dwa i pół petabajta danych. To dwa i pół miliona gigabajtów, czyli w przeliczeniu około trzystu lat filmu. Podobnie do komputera informacje w naszej pamięci to elektryczność. Z tym, że jest to mały impuls, który przeskakuje między komórkami w naszym mózgu, nazywającymi się neuronami. Nasz mózg interpretuje potem takie impulsy jako wspomnienia i tak jesteśmy w stanie przypomnieć sobie różne rzeczy. Taki stan rzeczy od razu pokazuje pewne ograniczenia ludzkiej pamięci. Jedno z nich to rozmiar. Skoro informacje przechowywane są na neuronach, to znaczy, że gdy już ich nie będzie, to żadne wspomnienie się nie zapisze. No albo trzeba będzie pozbywać się wcześniejszych. Świat nauki posiada teorię na oba te sposoby. Chociażby na teorię wyparcia, gdzie człowiek wyrzuca wspomnienie dla niego nieprzyjemne, które źle wpływały na samopoczucie czy ogólnie na rozwój. Badanie przeprowadzone na Linda Williams udowodniło, że po siedemnastu latach od traumy aż trzydzieści osiem procent badanych nie było w stanie przypomnieć sobie zdarzenia. No ale skoro nasza pamięć to aż trzysta lat filmu, to czemu nie możemy zapamiętać całego naszego życia? Przede wszystkim musimy zrozumieć, że nasze wspomnienia są bardzo kompleksowe. To nie tylko obraz i dźwięk, a to również dotyk, zapach czy emocje, które jakie czuliśmy. To bardzo złożony proces, który nie da się przełożyć na język komputerów i próba rozbicia ich na czynniki pierwsze zakończy się wieloletnimi badaniami, w które zaangażowane będą setki ludzi. Do tego ludzka pamięć jest dużo bardziej skomplikowana, jeśli popatrzymy na nią szerzej. Pamięć długotrwała nie jest jednolita, w niej ukryte są podgrupy. Na przykład pamięć semantyczna dotycząca języka. Nie jest ona wspomnieniem, bo nie dopiszemy do nauki słów żadnych wydarzeń. Ale jeśli powiem na przykład rower, to od razu wiemy, co to za przedmiot i w jakim kontekście możemy go użyć. No właśnie, rower, a raczej jazda na nim. To też przecież gdzieś jest zapisane w naszym mózgu, tak jak masa innych umiejętności czy reakcji na pewne czynniki. Same reakcje podejrzewane są o bycie częścią pamięci. Jest to pamięć ultrakrótka albo sensoryczna. I według George'a Sperlinga jest to system, który towarzyszy nam maksymalnie pół sekundy. Jest ona gigantyczna, bo przyjmuje na siebie aż dziewięćdziesiąt dziewięć procent informacji, czyli każdy ruch, kolor czy dźwięk, który słyszymy w danym momencie. W pewien sposób to ona jest pierwszą barierą, która odsiewa informacje, które zapamiętamy z naszego życia. Wszystko to jednak cały czas się zużywa, tak jak cały nasz organizm, mózg i neurony mają pewnego rodzaju datę ważności. Wraz z upływem lat przetwarzanie informacji będzie wolniejsze, a wolnych neuronów będzie coraz mniej. Dlatego gorzej przyswajamy umiejętności wraz z wiekiem.
Do tego wiele neuronów zaciera się w naszym mózgu, co powoduje albo całkowite zapomnienie jakiegoś wydarzenia lub jego zniekształcenie, gdy mózg próbuje uzupełnić luki innymi informacjami. Z wiekiem nasza pamięć będzie się pogarszała. W przedłużeniu naszej pamięci nie pomoże też stres. Nasz organizm, by pomóc nam przetrwać kryzys, specjalnie będzie zmniejszał ilość przyjmowanych informacji, tak aby poziom stresu nie wzrastał. Do tego jest jeszcze bardziej prozaiczny powód, jakim jest to, że podczas chronicznego stresu nasz umysł wytraca komórki mózgowe, dosłownie zmniejszając naszą pamięć. Co możemy więc uczynić, by mieć lepszą pamięć? Przede wszystkim korzystać z niej. Badania udowadniają, że natychmiastowy dostęp do informacji powoduje, że mniej pewne jest to, że ją zapamiętamy. Słowem, jeśli mamy świadomość, że dostęp do informacji jest na wyciągnięcie ręki, czy to przez wyszukiwanie w Google czy Wikipedii, to wtedy nie zadajemy sobie trudu, by informacje przyswoić na stałe. Dlatego nasze wspomnienia warto testować. Im częściej wykorzystamy jakąś informację, czy opowiemy jakąś historię, tym większa szansa na to, że zostanie z nami na dłużej. W zapamiętywaniu pomocna jest też sprawność fizyczna, którą badania naukowe wiążą ze zmniejszonym ryzykiem pogarszania się pamięci. Do tego możemy używać mnemotechnik, które pomogą nam zapamiętywać skomplikowane informacje na dłużej. Cała gałąź mnemotechnik jest dość rozbudowana i metod są miliony. Jedną z nich jest na przykład uczenie dzieci w U S A, ile stóp ma mila, bo w U S A używamy systemu mil i stóp. Liczba pięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt jest ciężka, ale już powiedzenie five tomatoes i skojarzenie, że chodzi o five to eight O's jest prostsze i zostaje z nami na dłużej. To właśnie takimi technikami, świadomie bądź nie, posługują się niektórzy ludzie, którzy mają pamięć eidetyczną, znaną jako fotograficzna. Umożliwia ona bezbłędne zapamiętywanie i przywoływanie dużych informacji, jak na przykład wzorów matematycznych, ułożeń kart w talii czy ciągów cyfr. Przykładem może być tutaj Akira Haraguchi, który za pomocą swojego systemu był w stanie zapamiętać i wyrecytować ponad sto tysięcy cyfr z liczby pi. Dalej mamy mnemonistów, ludzi, którzy mają dobrą pamięć niezwiązaną ze świadomie stosowanymi technikami, ale wrodzonymi umiejętnościami. Przykładem takiej osoby jest Sołomon Szerjeszewski, dziennikarz, który był w stanie powtarzać bezbłędnie słowa i liczby nawet po kilku latach od ich przeczytania. Jednak jego umiejętności nie były aż tak różne od mnemotechnik. Szerjeszewski był bowiem synestetą, czyli stanem, w którym odbieranie informacji jednym zmysłem wiązało się z tym, że pojawiały się bodźce związane z innym. W tym przypadku były to obrazy, które były łatwiejsze do skojarzenia i późniejszego powtarzania. Takie rzeczy są powtarzane przez mnemotechniki, jednak dla osób z synestezją są one naturalne i ułatwiają zapamiętywanie. Są też ludzie, których sukces nie jest związany ze stosowanymi technikami, a z czymś, co nazywa się zespół Savanta. Są to osoby o niezwykłej pamięci i umiejętności przyswajania informacji znacznie przekraczających ludzkie możliwości. Bardzo często zespół Savanta jest powiązany z zaburzeniami takimi jak zespół Aspergera czy autyzm. Niemniej jednak dokonania ludzi z zespołem Savanta są wręcz zadziwiające. Kim Peek znał na pamięć dwanaście tysięcy książek, z pamięci wymieniał nazwy wszystkich miast i autostrad w U S A. Stephen Wiltshire potrafił po jednej wyprawie helikopterem namalować panoramę miasta co do najmniejszego szczegółu.
Jest jeszcze przypadek Jill Price, pierwszej osoby na świecie zdiagnozowanej z hipermnezją. Jest to przeciwieństwo amnezji, czyli osoba nie zapomina wszystkiego, a wszystko pamięta. Jill mówi o tym, że wszystko zaczęło się piątego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, we wtorek, kiedy miała czternaście lat. Od tego momentu jest w stanie przywołać każdy dzień, każde wydarzenie, jakie miało miejsce w jej życiu. Do tej pory osób z tym stanem jest kilka, a jego pochodzenie jest nieznane. Jak sami mówią, ich życie jest podobne do naszego, ale dużo trudniejsze. Życie z koniecznością pamiętania każdego wydarzenia, dobrego i złego, każdego wypowiedzianego słowa jest dużym obciążeniem. Sama pamięć rządzi się swoimi prawami, a naukowcy nie doszli jeszcze do konkluzji, jak dokładnie ona działa. To, co przedstawiłem w odcinku, stanowi jedynie wycinek setek lat badań, w które zaangażowane było tysiące osób. Przed nami prawdopodobnie jeszcze kolejne dekady przypuszczeń i zgadywania, teorii, hipotez, ale kto wie, może niedługo odkryjemy sekret ludzkiej pamięci i być może wszyscy będziemy mogli pamiętać wszystko. Ja Wam dziękuję, moi drodzy. Zapraszam do odcinka, którego być może nie widzieliście. Możecie też odcinka wysłuchać jako podcast. Sprawdzajcie Instagrama, na którym zawsze mamy tygodnie tematyczne. No i co? Widzimy się w każdy piątek. Cześć!